Dzień dobry, serdecznie zapraszamy na prezentację pięknego domu położonego w miejscowości Prace Duże. Przed Państwem Mateusz Kasak.
Ilona Szyja. Prace Duże to miejscowość położona zaledwie dwadzieścia sześć kilometrów od Warszawy. Dzisiejszy dom, który Państwu zaprezentujemy, znajduje się właśnie w tej uroczej miejscowości. Dom parterowy o powierzchni użytkowej stu osiemdziesięciu dziewięciu metrów kwadratowych. Przestrzeń w pełni komfortowa dzięki jej rozłożeniu na jednym poziomie i ekspozycji czterech stron świata. Dodatkowym atutem nieruchomości jest jego piękny ogród oraz działka o powierzchni dwóch tysięcy metrów. Przylegający do nieruchomości dwustanowiskowy garaż pomieści również miejsce dla majsterkowicza. Serce domu, czyli kuchnia. Pomieszczenie, w którym przygotujemy posiłek dla całej rodziny, bądź upieczemy ciasto, a, a zapach ciasta będzie się unosił nie tylko w kuchni, ale w całym domu.
Zapach ciasta poczujemy z pewnością, ponieważ kuchnia połączona jest z salonem, dzięki czemu podczas przygotowywania posiłków mamy możliwość brać udział w życiu towarzyskim rodziny, ponieważ obok znajduje się piękny, duży stół jadalniany.
Teraz pokażę Państwu prywatną część domu. Mamy do dyspozycji dwie łazienki, jedna mniejsza oraz pokój kąpielowy, czyli główna duża łazienka. Znajduje się również garderoba o powierzchni czterech metrów kwadratowych. Sypialnia znajduje się na ekspozycji północnej o powierzchni ponad czternastu metrów kwadratowych. Druga sypialnia znajduje się na ekspozycji północnej o powierzchni prawie piętnastu metrów kwadratowych i jest największą ze wszystkich trzech znajdujących się w tej nieruchomości. Ostatnia sypialnia w domu znajduje się na ekspozycji zachodniej o powierzchni prawie trzynastu metrów kwadratowych z widokiem na taras oraz ogród.
Jeżeli szukasz prywatności wśród zielonych terenów,
A Twój dom ma być oazą spokoju połączony z praktycznością, serdecznie zapraszamy na prezentację tej nieruchomości. Może się okazać, że to jest dom właśnie, którego szukasz. Do zobaczenia!
do zobaczenia.